No kochani, mamy godzinę tą, jak widzicie, 14:55. <clears throat> Dzisiaj jest ostatni stycznia 2022 roku, poniedziałek. A tutaj jest już kolega Żbiczek, wskoczył, a tutaj koleżanka Julcia, zdrobniale Julinka. I kochani, przyszła paczka. <clears throat> I wiem od kogo. Od pani Adrianny z Hamburga. I paczka ma ile? 16, prawie 17 kilo. Z kartonem. I mniej więcej znam zawartość też tej paczki. Mogę powiedzieć, że po prostu ciekawa. Ciekawa i zaraz zobaczymy. Przetniemy. Kurier DPD przywiózł. Jest. Jest tak. Wyciągniemy. Położymy to na razie tutaj na stole. Chodź, Biczek, zobaczysz, co będzie. Jakie niespodzianki <clears throat> pani Adrianna przysłała. Tak. Jest. Jest. Tutaj trochę trzyma jeszcze taśma. Już jest. Już jest. I teraz tak. Ho, ho, ho. Pani Adrianno, trochę się nakotłowało. Widać, tą paczkę rzucali na wszystkie strony i się nakotłowało. No, mamy wypełniacze, kochani. O. Tak. Zaraz będziemy strzelać z nich. Tutaj. Pójdę troszkę na bok. O, o. No, elektryzują się. No. Żbiczek się boi trochę. Dobra. No, to mamy, że tak powiem, załatwione.
Żbiczek, nie bój się, chodź. Kiciulku. Żbiczek. Schował się chyba. Schował się tutaj. Żbiczek, chodź. Kicia. Żbiczek zawsze się chowa tutaj. Tutaj ma spanie. O, Żbiczek, chodź, nie bój się. Już nie będę strzelał, chodź. Chodź, kiciulku. No, on tutaj się chowa, on trochę jest płochliwy. Się schowa, to w ten czas żadne panie mu nic nie zrobią. I tak, kochani, zobaczcie, co tu jest. Smila. 6 i 6 to mamy 12. Już odkładamy tutaj. 12 smili. Kochani mili. Jest. Teraz co mamy tutaj? A, filtry do fontanienki. <clears throat> Jedną taką fontanienkę właśnie mam. Kochani. Fontanienkę. I mam ją w bocianówce. O. O są te filtry. Proszę, dobra. Jest. A mamy tu. I teraz co tu mamy? Zobaczcie, co tu, kochani, mamy. Domek. Julcia, zobacz, domek. Ja sunę, zobacz, Julinko. Zaraz rozłożymy. Ha. Julcia lubi spać tutaj na stole. No, no, no. Choroba. Rozerwałem. Udało się. Jaki piękny domek. Jaki piękny domek. Jaka podusia. Niuniusia. Jest tutaj królewski. Widzicie, kochani, królewski domek. Jest. Zaraz muszę rozłożyć go. Choroba, złożył się i składa mi się nadal.
Też kurwa coś z dowodami pierdolony.
Bo filmuję, Krzysiu.
Co? No mi koło dupy lata usrana.
Filmuję na razie. Nie, nie, nie mów, no bo to się nagrywa.
Co mi się nagrywa, kurwa, ta zboczona?
No, Krzysiu, proszę cię.
Padlina, kurwa.
Bo ja to w internecie zamieszczę.
No dobrze, no to nie obchodzi.
To będzie na cały świat i po co mają ludzie słuchać to?
To nie obchodzi, kurwa.
No ja wiem, że ciebie nie obchodzi, ale mnie obchodzi.
Dobra, Julcia, chodź, zobacz. Julinko, zobacz, jaki domek przyszedł.
Kurwa, kurwa, pierdolona.
Chodź, zobaczysz.
Patrz, no, zajadą, kurwa, ci bombę pierdolną, takie umią.
Zobacz, zobacz, jaki domek, Julcia. O Jezus Maria.
Kurwa.
No, zobacz, no, wejdź. Julcia.
Śladu po ciebie, kurwa, nie będzie.
Zobacz.
Nie będzie, kurwa, po ciebie śladu zajebana tu.
Zobacz, Julcia.
Kierówko. Pod latarnię, kurwa osrana.
Krzysiu. Krzysiu. Julcia, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Uciekłaś mi. Gdzie jesteś, Julka? No zobacz, jaki domek. Chodź tutaj. O, zobacz, położyła się tu. Się migluje. Julcia. No. Zaraz to może położę tutaj ten domek.
Kurwa.
Ale zaraz, czy nie spadnie mi tu?
<laughs> Bomb.
Tu jest wąsko troszkę. Troszkę wąsko. Troszkę wąsko tu jest. Ale może być.
No cię zapiszę, kurwa.
No. No. Julcia, tutaj. A spróbuj tu.
Strana, kurwa. Dupa ostrana i...
Spróbuj tu. Spróbuj tu. No. I jak, Julka? Julka, jak? Co?
Kurwa.
Niunia, co?
Żygać się, kurwa, jak patrzę na to. Niedobrze to.
No zobacz. Julcia, no zobacz, zobacz. Ech, też nie.
Zruszona.
Też ucieka stąd.
Pedofila.
No. Julcia, a tu położę ci, zobacz. Tu. No. Jak teraz? Co, Julinko? No to królewski domek. Co ty? No spróbuj. Spróbuj tu, Julka.
Ślepa.
Tutaj, Julka, no. No wejdź tam. No wejdź.
Zdechła.
Nie chcę, nie chcę wejść. No widzicie, no próbowałem. I tak, i tak. I nie chcę. No ale wejdzie, na pewno wejdzie. No i co tu jeszcze mamy, kochani? O, to na koniec, to na koniec wezmę.
Wyjedzą ich wszystko, patrz. Tam miała klucza, to klucze nie niepotrzebne do tego.
Kochani, wybaczcie, kurczę, Molek, te komentarze kolegi.
Kurwa, nie zdrowie, kurwa.
No niestety, to jest DPS.
Zwrócić się, kurwa, to.
To jest DPS, kolega choruje, leków nie przyjmuje, jest problem.
Na kwintę tam ci siedź, kurwa, ty.
Julcia. No. I tak, tu mamy Feliksy. Kochani, 4 pudełka. 4 pudełka po ile? Po 6? Nie. No piszę 6, nie, 24. 24 razy 6, 6 razy 4, 24. 6 razy 2, 12. 144. 144 saszetki. No. Zaraz to przestawimy. Też gdzieś. Postawimy chyba tutaj. Na oknie. Dobra. Tutaj mamy pudło. O, i to jest ciekawa rzecz. Furminator. Kochani, furminator. To jest rzecz <clears throat> do usuwania kotkom sierści.
Kurwa, nie na pewno.
Sierści bardzo dobrze zbiera. Widziałem filmik. Pudełko jeszcze złożę. Dobra. Odłożymy to tutaj na bok. I o. Fantastyczna rzecz do zbierania sierści. Naprawdę. Z tego, co na filmiku widziałem, reklamowym bomba. Zaraz zobaczymy. To jest takie zgrzebełko, ale podobno bardzo skutecznie zbiera. Nie wiem, na czym ten patent polega, ale zaraz zobaczymy. No, próbuję to otworzyć. To mi jakoś nie za bardzo wychodzi. Będę musiał chyba nożykiem sobie wspomóc.
Zamykać, kurwa, pierdolona. Zamykać.
Muszę sobie to wspomóc.
To kurwa. Jak przyjdzie, spali tam, kurwa. Ona ma będzie miała miejsce, kurwa. Ślipia nie będzie widziała. To ślepnie i zdechnie.
Dobra, otworzyłem. Otworzyłem, ale tu o, nadal mi się to choroba jedną ręką babrze.
Przychodzi się wpierdala.
Dobrze. No. Dobra, jest. No, prawie zdewastowałem pudełko. Tak. O, jest. Tak to wygląda, kochani. Tak to wygląda. Tu jest zabezpieczenie chyba. Z postaci. Trzeba to jakoś chyba wyciągnąć. Jak to?
No ta kurwa kanibal pierdolony.
Aha, to jest tak. Zobaczcie, to nie jest zabezpieczenie, tylko o, tak. Po pracy, tak, o. I teraz się tak to kotku zbiera. O! Podobno kotki lubią to. O, zobaczcie, ile sierści. No.
Jeszcze tego chłopaka nie widzę, kurwa.
A. <laughs> Julcia lubi. Po prostu koty lubią takie gizianie. O, jeszcze po brzuszku się będzie. O, już ile jest, zebrałem. Jeszcze po brzuszku. Julcia, po brzuszku. Weź łapkę. Weź łapkę. O, proszę, ile mam. Teraz co zbieram? I <clears throat> do kosza. No. Julcia, z główki też zbierzemy. Dobra. Chodź tu, Julka.
No maniak znowu.
Chodź tu bliżej. Ogonek też. O, z ogonka jak schodzi.
Nie ruszaj.
Z ogonka Julcia jak schodzi. <laughs> O. Zobaczcie, ile mi się tu zbiera. No i to jest sierść, którą się usunie i kot nie musi wylizywać później i wymiotować. Nie? I ogonek, Julcia. Ty. Julcia, ale ty masz krótki ogon. Ja sunę, nawet nie zwróciłem uwagi. O, na ogonie ile ma. Oho, ho. Ile na ogonie ma. No, brzuszek do góry. Do góry, brzusio. Julcia.
A weź na drugi boczek. Julka, na drugi boczek, tak, teraz. Czekaj, teraz. Nie obracaj mi się. Nie obracaj mi się, jeszcze nie. Jeszcze nie. Uff. Czekaj, no mówiłem, że jeszcze nie. Ach ty.
Powiedziałem, że ze mną wyjeżdża, ale jak powiem, to on zrozumie, jak tłumaczę.
O, jest. Jest tutaj.
Ta kurwa nie, kurwo, ty zajebana.
Zobaczcie.
Z pedałami, kurwa.
Cicho. No. No dawaj, dawaj. Dawaj. O, dobra, dobra.
To wy kurwy zajebane, pedały.
No czekaj, czekaj. Przewróć mi się na drugą stronę, no. Myk, myk na drugą stronę, tak? Dawaj tu. Teraz tu chcę. Julka. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dobra. No. O, widzicie? Ile nazbierałem? No chodź jeszcze. Jeszcze nie koniec, chodź. Chodź jeszcze. No. Boczki, boczki, boczki. Boczki i tu brzuszek. I tak. I brzuszek. No.
Ja tu nie będę siedział, kurwa, wyjdę, pójdę, kurwa, dzwonię, zagadam.
No, o, o. O, o, ogonek.
Się postarano wszystko, co.
Ogonek. O Jezus, ile się zebrało. Ho, ho, ho.
Ona nie zipnie, kurwa, jak mówię.
Jak dużo. Julcia, gdzie to miałaś tutaj tyle?
Nie zipnie, a mi stara matka, kurwa, nie będzie wiedzieć.
Co? Gdzie ty masz? Oj, czekaj, czekaj, czekaj.
Na ciocie się wylatuje.
Czekaj, czekaj.
Czemu jej nie pójdziesz pomożesz, kurwa, czekasz na mnie, kurwa.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj.
Ja nie dzwonię.
Czekaj, czekaj.
Nic nie jem, kurwa, ty.
No, czekaj, czekaj. No, kochani, muszę dużo gadać, żeby zagłuszyć. No, czekaj, czekaj. No. Ale to dobre jest, kurczę, jakie to jest dobre.
Nie pasuje, zawsze radę kogoś dotknąć, kurwa, kota pierdolona.
Jakie to jest dobre. Zobaczcie. Zobaczcie, ile tego zebrałem. O.
Błąd.
No dobra. To na razie zakończę, kochani, także fantastyczna rzecz. Teraz o, pyk. Zaraz, ja to się wciska. No, co jest? Nie chcę mi się zablokować. Już zablokowało się, żeby nie pokaleczyć się. O. I to się nazywa furminator. Kochani, furminator to się nazywa. Jakby ktoś chciał kupić. Godne polecenia. Jak, Julcia? Dobre to? Julcia, proszę. Jaka sierść się ładna zrobiła. Kurczę, molek. No, ja jeszcze będę tutaj poza filmikiem ją tu szczotkował. Także ją całą wyszczotkuję dokładnie. Będę miał dwie ręce wolne. Nie, Julcia?
Świetnie, no. Stokrotne dzięki pani Adrianno za te dary. Bóg zapłać. Bóg zapłać.